Wytłumaczę Wam twierdzenie Pitagorasa tak, żebyście już nigdy nie mieli z nim problemu. Posłuchajcie. Zawsze naprzeciwko kąta prostego zaznaczamy C, czyli popatrzcie, naprzeciwko kąta prostego zaznaczamy C. Kąt prosty mamy C. Teraz dwa pozostałe boki, obojętnie w jakiej kolejności, zaznaczamy, że to jest A i B, czyli obok kąta prostego mamy A i B, prawda? A, B. I teraz twierdzenie Pitagorasa. A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat, czyli 6 do kwadratu dodać b, czyli x do kwadratu równa się 10 do kwadratu. 6 do kwadratu tutaj to 6 razy 6, czyli 36, czyli piszemy 36. X tutaj przepisujemy do kwadratu, a 10 do kwadratu to 10 razy 10, czyli 100. Odejmujemy obustronnie 36, no to 36 minus 36 to tutaj nam znika, zostanie sam x kwadrat, a 100 minus 36 to 64. No i teraz jaka liczba podniesiona do kwadratu da nam 64? 8, bo 8 razy 8 to 64. I teraz najlepiej, jeżeli zatrzymacie ten film, weźmiecie kartkę i długopis i spróbujecie zrobić przykład B sami, a dopiero potem sobie klikniecie play i sprawdzicie razem ze mną, czy dobrze rozwiązaliście, ok? Ja oczywiście już się biorę za rozwiązywanie, ale to jest najlepszy sposób, żebyście teraz spróbowali sami. No to mamy C, mamy A, mamy B, zapisujemy. A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat. No to A do kwadratu mamy x kwadrat dodać 5 do kwadratu równa się C kwadrat, czyli 13 do kwadratu. Dobrze, 5 do kwadratu mamy 5 razy 5, czyli 25. 13 do kwadratu, 13 razy 13, czyli 169. Odejmujemy obustronnie 25, czyli 25 minus 25 nam znika, a 169 minus 25 mamy 144. To teraz jaka liczba podniesiona do kwadratu da nam 144? 12, tak? Bo 12 razy 12 mamy 144. Znowu zatrzymujecie i próbujecie przykład C zrobić sami. Ja już oczywiście rozwiązuję, ale mam nadzieję, że spróbowaliście. Mamy a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Pamiętajcie, że tutaj pod spodem możecie mi dać znać, czy film Wam się podobał, czy pomogłam, czy dobrze wytłumaczyłam i czy mam nagrywać następne. Każdy Wasz komentarz bardzo, bardzo mnie cieszy.
Mamy tak, a kwadrat, czyli 6 do kwadratu, dodać b kwadrat, czyli 9 do kwadratu, równa się c kwadrat, czyli mamy x do kwadratu. 6 do kwadratu mamy 6 razy 6, czyli 36, 9 do kwadratu mamy 9 razy 9, czyli 81 i to będzie x kwadrat. Czyli będziemy mieć ile? 30 i 80 to 110, 6 i 1, 17. Czyli 117 to x kwadrat. No i teraz jaka liczba podniesiona do kwadratu da nam 117? No nie znamy takiej, więc wtedy piszemy, że x to pierwiastek ze 117. I teraz zostawcie jakiś miły komentarz, jeśli Wam dobrze wytłumaczyłam. Zajrzyjcie do opisu pod filmem po jeszcze więcej, na przykład przykłady twierdzenia Pitagorasa z pierwiastkami.